Przedszkole Miś to nowoczesny parterowy budynek o powierzchni około 600 m2, który zlokalizowany jest przy ulicy Dojazd w Kutnie. Skąd się wziął pomysł na budowę przedszkola?
Sama jestem mamą dwójki dzieci w wieku żłobkowym i przedszkolnym i kiedy zaczęłam szukać dla nich miejsca w żłobku i przedszkolu w Kutnie, okazało się, że z racji tego, że mieszkamy poza miastem, nie mamy za dużego wyboru. Uznaliśmy, że chcemy dać mieszkańcom Kutna, ale też właśnie okolic całego powiatu kutnowskiego jeszcze jedną możliwość, ofertę, stworzyć przedszkole, o jakim ja marzyłam dla swoich dzieci. Bezpieczne, nowoczesne, z bogatą ofertą edukacyjną i dużym, atrakcyjnym placem zabaw. No i mam nadzieję, że to nam się udało.
W budynku znajdziemy cztery przestronne sale zajęciowe. Każda z nich będzie miała bezpośredni dostęp do łazienek. Sale zostaną wyposażone w nowe meble, atrakcyjne zabawki edukacyjne i pomoce dydaktyczne. W budynku znajdą się również gabinety dla logopedy oraz innych specjalistów. Goście oraz rodzice będą mieli do dyspozycji łazienkę znajdującą się w holu głównym. W obiekcie znajduje się również zaplecze kuchenne z osobnym wejściem. W każdej sali oraz korytarzach zainstalowana została wentylacja mechaniczna, która w znacznym stopniu poprawi komfort nauki i pracy dzieci.
Każda z sal ma swój motyw przewodni. Chcieliśmy, aby sale były różnorodne. Wiadomo, że dzieci będą łączyły się w grupy rano czy po południu, ale też będą zmieniały sale w ciągu dnia, bo w każdej będzie inne wyposażenie. Tutaj do jednej sali planujemy zakupić tablicę interaktywną, która jest rewelacyjną pomocą w prowadzeniu zajęć dla nauczyciela. Dzieci, dzięki temu, że jest ona dotykowa, dzieci naprawdę chętnie i aktywnie biorą udział w zajęciach, w których jest ona wykorzystywana. Dlatego, tak jak mówię, dzieci będą zmieniały te sale, więc my chcieliśmy, by zmieniała się również cała przestrzeń wokół nich, aby tutaj nam żadna monotonia się nie wkradła. I mamy salę sówek mądrych główek, salę pełną morskich przygód, w której dzieci będą mogły poczuć się jak prawdziwi żeglarze. Jest też sala słodkich domatorów i miłośników kotków, no i sala marzycieli, w której królują dmuchawce, motyle i inne zaczarowane wróżki. Mamy nadzieję, że naszym misiom spodobają się efekty naszej pracy.
Przedszkole Miś będzie placówką o profilu sportowo-językowym.
Przede wszystkim naszym celem będzie jak najlepsze przygotowanie naszych dzieci do podjęcia nauki w szkole. Oczywiście program dydaktyczno-wychowawczy w przedszkolu Miś będzie obejmował podstawę programową wychowania przedszkolnego zgodnie z wymogami Ministerstwa Edukacji Narodowej, ale dodatkowo w przedszkolu Miś będziemy starali się, aby nasze dzieci oprócz wiedzy otrzymały taki dodatkowy kapitał na całe życie, jakim jest rozbudzone zamiłowanie do ruchu i sportu. Mamy świadomość tego, że dzieci coraz rzadziej uprawiają sport, że są znacznie mniej aktywne fizycznie i niestety coraz więcej wolnego czasu spędzają przed ekranem telewizora, komputera czy smartfona. Niesie to ze sobą przykre konsekwencje i wszystkie dostępne badania pokazują, że na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat dramatycznie wzrasta liczba dzieci zmagających się z nadwagą i otyłością. Więc my, mając taką możliwość i kontakt z tymi najmłodszymi dziećmi, które dopiero kształtują w sobie różne nawyki, chcemy im pokazać, że aktywność fizyczna może być codziennością, że jest to świetna forma spędzania wolnego czasu, zabawy, a przede wszystkim, że jest to nieodzowny element zdrowego stylu życia.
Skupimy się również na nauce języków obcych. Początkowo będą u nas prowadzone zajęcia z języka angielskiego, ale z czasem na pewno rozszerzymy naszą ofertę. Dzieci z łatwością uczą się języków, chłoną wiedzę jak gąbka, więc to ważne jest, by już od tych najmłodszych lat oswajały się z językiem obcym. W naszej ofercie znajdą się także zajęcia z logopedą, muzyka z rytmiką, zajęcia plastyczne, artystyczne. Będziemy regularnie organizowali spotkania z ciekawymi osobistościami, z artystami. Na pewno będziemy chcieli wprowadzić zajęcia szachowe, ponieważ świetnie one rozwijają kompetencje matematyczne, ale też mając takie nowoczesne podejście do edukacji, na pewno będziemy chcieli wprowadzić zajęcia z robotyki, ponieważ programowanie rozwija u dzieci kreatywność, umiejętność logicznego myślenia, rozwiązywania problemów.
Na terenie obiektu znajduje się również plac zabaw dla dzieci.
Powierzchnia samego placu zabaw to około 2000 m2. Wiadomo, że dzieci potrzebują przestrzeni, a jeśli dodatkowo ta przestrzeń jest wypełniona atrakcyjnymi zabawkami i piękną zielenią, to chyba nic więcej do świetnej zabawy nie jest potrzebne. Na nasze dzieci czekają tutaj zamki, wieżyczki, kiwaki, ważki, huśtawki, zjeżdżalnie. Jest też ściana linowa, na którą można się wspinać, a dla starszych dzieci mamy 30-metrowy zjazd linowy. Jestem pewna, że każdy miś, mały czy duży, na pewno znajdzie tutaj coś dla siebie. Jak wspomniałam, plac zabaw jeszcze nie jest skończony, powstanie jeszcze piaskownica, kącik sportowy i taka utwardzona alejka, po której dzieci będą mogły poruszać się, będą mogły jeździć autami, rowerkami czy innymi pojazdami.
Przedszkole zostało zaprojektowane tak, by w jak największym stopniu zapewnić bezpieczeństwo dzieci. W tym celu zamontowano kamery na zewnątrz, jak i wewnątrz budynku.
Dodatkowo w naszym przedszkolu będzie funkcjonował system punktualnik przedszkolny, który polega na tym, że każdy rodzic zostanie wyposażony w identyfikator w formie karty, którym codziennie będzie otwierał drzwi wejściowe do przedszkola. Tym sposobem żadna nieupoważniona osoba nie dostanie się na teren budynku.
Osoby, które chciałyby zapisać swoje pociechy do przedszkola, mogą to zrobić telefonicznie lub internetowo.
Serdecznie zapraszamy dzieci z całego powiatu kutnowskiego w wieku od 2,5 do 6 lat, ale zachęcamy także do kontaktu rodziców dzieci poniżej 2,5 lat, ponieważ prawdopodobnie utworzymy grupę żłobkową w naszym przedszkolu. Przede wszystkim zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej www.miś-przedszkole.pl, bez polskich znaków oczywiście, na której można przeczytać, kim jesteśmy, jakimi wartościami się kierujemy, zapoznać się z naszą ofertą i oczywiście są tam też nasze dane kontaktowe. Obecnie trwa wstępna rekrutacja. Z naszej strony można pobrać deklarację zgłoszenia dziecka do naszej placówki i wysłać ją na nasz adres e-mail.
Przedszkole Miś będzie otwarte od poniedziałku do piątku w godzinach od 6 do 17. Co ważne, przedszkole będzie czynne w okresie ferii i wakacji.